Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym Wam zaprezentować piracki kultowy kadridż sto sześćdziesiąt osiem w jednym na konsolę Pegasus. W latach dziewięćdziesiątych był to mus dla każdego gracza, który zaczynał przygodę z konsolą Pegasus. Kadridż zakupiłem na Allegro w cenie stu sześćdziesięciu złotych plus sześćdziesiąt złotych fanowskie pudełko. W latach dziewięćdziesiątych każdy gracz, który miał Pegasusa, zapytany o najbardziej kultowy i lubiany kadridż, bez wahania nawet dziś powie, że był to kadridż sto sześćdziesiąt osiem w jednym. Kadridż sto sześćdziesiąt osiem w jednym był dodawany do konsoli Pegasus pierwszy model, czyli M T siedem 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 D X. Można było kupić z konsolą oraz w różnych sklepach z elektroniką oraz na popularnych bazarach. A teraz przejdźmy do otwarcia pudełka i sprawdzenia zawartości. Zapraszam. Kadridż sto sześćdziesiąt osiem w jednym zapakowany jest w fanowskie pudełko. Na froncie pudełka mamy screeny z gier najpopularniejszych zawartych w tym właśnie kadridżu. Na boku pudełka mamy napis sto sześćdziesiąt osiem w jednym, Contra i Pegasus. Z tyłu oczywiście mamy listę stu sześćdziesięciu ośmiu gier, jakie znajdują się właśnie na tym kadridżu, i tutaj mamy screeny takie jak Contra, Battle City, Duck Hunt, Donkey Kong, Super Mario. Jest to naprawdę kultowy kadridż. Otwórzmy i zobaczmy zawartość. A w środku mamy omawiany kadridż. sto sześćdziesiąt jeden w jednym to solidny kadridż, którego obudowa jest wykonana z grubego, twardego plastiku, a w środku mamy płytkę wypełnioną po brzegi układami scalone. Producenci starali się, aby kadridż był wysokiej jakości i przyciągał ludzi do kupna konsoli, oferując na jednym kadridżu dużą ilość gier w ceny jednego kadridża. Na środku mamy label z najbardziej popularnymi grami, a z tyłu li- listę gier.
Jak sama nazwa wskazuje, sto sześćdziesiąt osiem w jednym. Na kadridżu mamy sto sześćdziesiąt osiem gier, co oczywiście jest kłamstwem. Tak naprawdę składanka zawiera trzydzieści cztery gry, reszta to różne warianty tych samych gier. A teraz przejdźmy do prezentacji zawartości kadridża. Odpalimy. Zapraszam do prezentacji gier. Kadridż ląduje w konsoli i zaczynamy testowanie gier z tego kadridża sto sześćdziesiąt osiem w jednym.
Uważam, że składanka sto sześćdziesiąt osiem w jednym zasługuje na pamięć i szacunek graczy, bo dzięki niej w latach dziewięćdziesiątych nasze dorastanie nie było takie szare i nudne i właśnie dzięki konsoli Pegasus i tej składance graliśmy z wieloma znajomymi, kolegami, przyjaciółmi. Ta rozgrywka właśnie i rozrywka pozwalała na poznawaniu wielu fajnych ludzi.
Bardzo fajne wspomnienia z lat dziewięćdziesiątych wiążą się właśnie z konsolą Pegasus i tą składanką. Ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Miłego dnia życzę.